Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla osób spod znaku barana. To oczywiście jest czytanie ogólne i nie każdy znajdzie tutaj swoje sytuacje, swoje sprawy, które go interesują. Więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany kontaktem prywatnym, zapraszam. Mój adres mailowy znajduje się w opisie filmu. Co dla barana na luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego? Co dla barana? Co dla barana? Zaraz zobaczymy. Co dla Was? Wy w tym miesiącu. Królowa Mieczy, kobieta niezależna, kobieta doświadczona, osoba doświadczona, bo oczywiście panowie też mogą mnie słuchać, ale to jest archetypowo kobieta niezależna. Często pokazuje po prostu rozwódkę, tak? Czyli kobietę, która już ma jakieś doświadczenia, może nawet przykre, ale jakby nauczyło ją to pewnego radzenia sobie z pewnymi trudnymi sprawami. Nauczyło ją to dbania o swoje sprawy. Nauczyło ją to tego, jak być niezależnym, samodzielnym, tak? To jest też karta, proszę, ja, ja muszę to przybliżyć akurat, bo to jest bardzo ciekawe, która mówi o odcinaniu się od osób albo odcinaniu, jak, jakiego to użyć, <laughs> usuwaniu ze swojego życia osób, które nam nie służą, z którymi nam nie jest po drodze, tak? Więc to jest tego typu energia. Co może być waszym wyzwaniem, co może stanąć na waszej drodze? Gwiazda, fantastycznie. Osoba spod znaku wodnika, ale też, czyli dla niektórych osoba spod znaku wodnika, ale też dla niektórych łut szczęścia, gwiazdka z nieba, czyli tak zwane y, korzystne okoliczności, jakieś, jakieś, mm, tak się mówi tak, ale miałem fart, ale miałem szczęście. Przyczyny obecnej sytuacji, e, paź kielichów. Dla niektórych to może oznaczać sprawy związane z dziećmi. To są osoby spod znaku raka, skorpiona lub ryb, ale również nowe znajomości, takie, które mają charakter przynajmniej przyjacielski, jeśli nie romantyczny. Tak, czyli dla nie, teraz jak spojrzałam tak na te wszystkie trzy karty, to powiedziałabym, że niektórzy mogą się rozstawać z partnerem, bo poznają kogoś nowego. Nawet taka tutaj sytuacja, dla, pewnie dla niewielu, ale pewnie taka sytuacja dla niektórych może mieć miejsce. Co było w przeszłości lub co przechodzi do przeszłości? Królowa monet. No i proszę bardzo. Królowa monet, kobieta domowa, gospodyni, żona, partnerka, matka, strażniczka domowego ogniska. A tutaj proszę bardzo, co? Odcinamy się od czegoś, zyskujemy niezależność, bye bye i ja po prostu idę swoją drogą. Ja nie jestem już kurą domową uwiązaną, tylko ja się tutaj uniezależniam. Chciałabym, żeby to było jasno, jasno powiedziane. To nie jest tak, że królowa monet to jest tylko kobieta, która siedzi w domu. Natomiast tutaj, przy tej energii, gdzie nam coś już nie pasuje i my jakby czujemy, że musimy się uniezależnić, że musimy iść swoją drogą, to tak może być odbierane, że ja już się na to buntuję, na taką moją rolę tylko bycia w domu. O czym myślicie? Proszę Państwa, no tutaj jest, yy, potwierdzam, że to wcale nie dla niewielu, ale dla może wielu as kielichów. Wy macie albo na myśli nowy związek, albo już ktoś jest w głowie nowy. Dlatego, że as kielichów to jest szansa na nową relację. Najczęściej romantyczną. Kielichy to są uczucia w tarocie, wiadomo. Ponieważ tu się pojawia paź kielichów, to może być nawet młodsza osoba od Was, więc, ale, ale na pewno nowa, albo szansa na nową relację, nawet z osobą, którą znamy, czyli co Wam chodzi po głowie? Po głowie Wam chodzi nowy związek. Dlaczego? Bo się odcinamy od czegoś, uniezależniamy się, usamodzielniamy, chcemy być wolne. To jest kobieta singielka, rozwódka, tak jak wcześniej powiedziałam, więc dlaczego miałaby sobie nie układać życia yy, osobistego, życia prywatnego, partnerskiego na nowo? Yy, Co w najbliższym czasie? Wow! Karta Słońca. To może być osoba spod znaku lwa, ale to jest generalnie takie dobre samopoczucie, takie podejście pozytywne, podejście z takim dobrym nastawieniem. Ryzyko jedno jest, to jest taki drobnym druczkiem, tu piszę, ryzyko jest, żeby nie z, z pozytywności, z nastawienia dobrego, pozytywnego nie przejść w naiwność. To znaczy, że nagle nie przyjedzie książę na białym koniu, ale może, bo jak się pojawi nam tutaj rycerz kielichów, to może, yy, oczywiście żartuję, to yy, jakby tu jest taka cienka granica. Natomiast generalnie karta Słońca mówi o dobrych wydarzeniach, o pozytywnych, o tym, że są jakieś szczęśliwe zbiegi okoliczności, że się też dobrze czujecie, tak? Dla pewnie niewielu oznacza to wyjazd w ciepłe miejsce. Tam, gdzie teraz jest cieplej. Wasze nastawienie do tej sytuacji. Szóstka buław. Uważacie, że sobie poradzicie. Karta szóstki buław mówi o poczuciu sukcesu, o poczuciu zwycięstwa, o tym, że daję sobie radę i wygrywam z tym, czyli moje doświadczenie mnie prowadzi, moja, moje przekonanie o tym, że to, czego do tej pory doświadczyłam, Jakby pomaga mi w tym, żeby sobie samodzielnie poradzić i ja sobie poradzę i to fantastycznie. Czyli wasze takie jest nastawienie, wasza jest, no przy karcie Słońca jakby to, to nie dziwi mnie ta, ta tutaj karta. Zresztą to jest, zresztą to jest wasza energia, czyli energia buław, mm, działa, energia działania, energia y, takiej pasji, tak? No wy jak coś robicie, to nie robicie na pół gwizdka, wy jak już coś robicie, to robicie na całość. Y, Wasze otoczenie, dwójka mieczy. I teraz tak. E, otoczenie to jest, jakby ta karta pokazuje, jakie otoczenie wpływ ma na was. Być może ktoś was stawia przed jakimś wyborem. Niełatwym, od razu powiem, wyborem. Nie jest łatwo podjąć decyzję w momencie, kiedy mamy skrzyżowane ręce, ostre narzędzia i jeszcze zakryte oczy. Czyli tak, ktoś wam... Może być taka sytuacja, gdzie musicie podjąć trudne decyzje, ale ktoś wam nie daje, że tak powiem, dostępu do wszystkich danych, tak bym to określiła, tak? Czyli wszystkiego nie wiecie, a macie podjąć decyzję. Jak ja mam podjąć decyzję, jeżeli ja nie mam na ten temat wszystkich informacji, które powinnam mieć, tak? Żeby podjąć decyzję świadomą, dobrą dla siebie, musimy wiedzieć, na czym stoimy. Tutaj tego nie ma. Wasze nadzieje lub obawy. Paź mieczy. A on znowu z tymi nożyczkami idzie. W tej talii akurat karty mieczy, na kartach mieczy są nożyczki, tak? Bo to jest troszeczkę taka inna talia. I teraz proszę zobaczyć. Tu ona odcina i tutaj też jest to odcinanie, więc wy macie nadzieję, że jeżeli się od czegoś odetniecie, mówię to bardzo ogólnie oczywiście, tak? Czyli coś zostawicie, coś, od czegoś się uniezależnicie, to zaczniecie coś nowego. Dlaczego? Wracam do karty Pazia. Paź to nowa droga, krok w nowe życie, nowe sytuacje w każdym, w, na każdym polu, tak? Czyli w każdej dziedzinie życia, czy to prywatne, czy zawodowe. Więc jeżeli e, jakby taka energia się pokazuje, to wy zdecydowanie, powiedziałam, że macie nadzieję, że wam się to e, uda zrobić. Natomiast jeżeli ktoś się tego obawia, no to ta karta będzie oznaczała, że po prostu no jest taka możliwość albo konieczność, tak? Mm, ale no gdzieś tam są jakieś obawy. Rezultat lub rada, dwójka buław. No jest, znowu trudna decyzja. Mamy związane ręce. Stoimy na takim rozstaju dróg i nie wiemy, czy w lewo, czy w prawo. Dlatego powiedziałam wcześniej, że to, ta karta może dla niektórych oznaczać nadzieję, dla niektórych obawę, bo to się fajnie mówi, jak tutaj rozkładam karty i mówię takie, takie, takie decyzje, to i to zrobić. W życiu, no to, to ma rzeczywiste przełożenie na to, co się dzieje, tak? Dlatego ta decyzja nie będzie łatwa.
Tak jak powiedziałam, dwójka mieczy mówi o tym, że trzeba podjąć decyzję, a my nie wiemy wszystkiego. I dlatego mamy związane ręce, mamy po prostu trudność z tym wyborem. Te dwie karty to jest właściwie prawie to samo znaczenie. Muszę wybrać jak, jakąś opcję, muszę się na coś zdecydować, ale nie wiem na co. Dobrze, sprawdzamy w takim razie, co oznacza Królowa Mieczy, od czego macie się yy, odcinać. As buław. Słuchajcie, as buław to jest szansa na to, żeby coś nowego zrobić. Ale żeby coś nowego zrobić, to co wcześniej powiedziałam, to trzeba coś zamknąć, tak? No najczęściej tak bywa, że jakby nie ma miejsca tyle, żeby, żeby ciągnąć dwie sroki za ogon, przepraszam za kolokwializm. I teraz na co się zdecydować, czy iść w to nowe, czy nie. Ponieważ macie dwa asy i to takie asy, które powiedziałabym, no te dwa razem to już jest w ogóle dla mnie związek, który jeszcze jest, jest taki pasjonujący, taki, taki bardzo gorący. Natomiast to jest czytanie ogólne, to nie jest czytanie żadne związkowe, miłosne, romantyczne. Więc powiedziałabym, że może to dotyczyć także oferty pracy, na przykład, tak? Ale trzeba się zdecydować, czy ja chcę iść swoją drogą, czy ja chcę być zależna od kogoś, czy ja chcę być samodzielna i tak dalej. Co karta gwiazda oznacza? Oczywiście, tak jak powiedziałam, dla każdego może coś innego. Dla jednych osoby spod znaku wodnika, dla niektórych łut szczęścia. Dziesiątka monet. Fantastyczne. Fantastyczne karty. To jest karta domu, to jest karta bezpieczeństwa finansowego, karta pieniędzy, czyli coś związanego z domem, z pieniędzmi, z takim zabezpieczeniem finansowym. A karta Słońca. Cóż to za... <laughs> Bezpiecznie. E, trochę może leniwie, ale na zasadzie takiej, że ja się tutaj czuję dobrze. Czyli powiedziałabym, że wasze doświadczenie w tym, żeby sobie samodzielnie radzić i nie zginąć w tym wszystkim, e, pomaga wam, zdecydowanie wam pomaga. Zresztą szóstka buław jest, tak jak powiedziałam, to jest poczucie sukcesu. No i teraz sprawdzamy tą dwójkę mieczy. Dwójkę mieczy, która tutaj nam koreluje z tą dwójką buław, tak? Czyli karta, która mówi o trudności z dokonaniem y, jakiegoś wyboru, z podjęciem decyzji. O co może chodzić? Cesarzowa. Kim jest cesarzowa? Kobieta, żona, matka, szefowa, przełożona, kierowniczka i tak dalej, i tak dalej. Wasza rola. E, czyli tak na dobrą sprawę te karty mogą mówić wszystko. Mam podjąć decyzję o mojej roli jako przełożonej, o mojej roli jako pracownicy, o mojej roli jako kobiety, o, y, może nie o mojej roli, związanej z moją rolą życiową jako szefowej, przełożonej, żony, matki i tak dalej.
To są nowe też pomysły, ale proszę pamiętać, że to jest decyzja, nie decyzja, tylko sytuacja z zewnątrz, otoczenie wasze, tak? Być może wam ktoś, jakaś kobieta stawia jakieś, jakieś opcje przed wami, żebyście dokonali wyboru. Ale ja to czuję tak, że jakby macie sytuację, jesteście w sytuacji, która każe wam coś wybrać, a wy nie wiecie, co zrobić z tym. No i dwójka buław. Świat. Uważam, że podejmiecie decyzję, zresztą Królowa Mieczy na to wskazywała, że odetniecie te nie, niepotrzebne tam relacje czy jakieś sytuacje, dlatego że karta świata o tym mówi. Mimo że macie związane ręce, ale wy wierzycie w swój sukces, wierzycie w to, że sobie z tym poradzicie, że wy nie musicie mieć zawiązanych oczu, związanych rąk yy, i że poradzicie sobie z wszystkim fantastycznie. Yy, Kto jak nie baran. Yy, Rada dla was na ten miesiąc. Dziesiątka buław. No i teraz tak. Karta dziesiątki buław, jak gdyby się pojawiła w rozkładzie, to jest karta jakby zbyt wielkiego obciążenia, czyli wzięcia na siebie zbyt wielu obowiązków, zbyt dużo pracy, zbyt dużo spraw, zajęcia się zbyt wieloma rzeczami naraz. I ta karta jako rada mówi tak. Rób wszystko stopniowo, nie rób wszystkiego na hura, bo cię to przygniecie, zmęczysz się tym. Nie takie zmęczenie, że o, siadam, bo dzisiaj dużo sprzątałam. Nie. To mówimy o takim wyczerpaniu, że po prostu organizm siada, że, że no mamy czegoś dość. Więc wszystko w tej karcie jako rada rób, ta karta jako rada mówi, wszystko rób stopniowo, nie bierz wszystkiego na siebie naraz i w ogóle, jeżeli już trzeba to wszystko zrobić, to rozdzielaj pracę na innych też, członków rodziny czy, czy zespołu pracowników, ale jeżeli coś sama masz zrobić, to rób to stopniowo, a nie wszystko jednocześnie na hura. Życzę Wam udanego miesiąca. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.